Siemanko wszystkim, ja jestem Man1ek i witam was w kolejnym odcinku w Diablo 3. Jest ze mną Grzesiu, cześć Grzesiu.
Cześć.
No i co, słuchajcie, w ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj przed posiadłością Leoryka, także wejdźmy sobie teraz do posiadłości Leoryka. Zobaczmy, co tu się dzieje, wyprawia. Kasiura wypadła.
Pieniądze gdzie leżą.
Pieniądze! O, patrz to! Widziałeś to tam?
No, widzę, ojej.
Kurde mać. Ten zacznę nakurwiać. Jojo Jezu! Co tam się stanęło?
Uciekaj!
Nie jestem jeszcze gotowy.
Uciekaj. No nieźle.
No one znowu żygają, ty.
Muszę zaczekać.
Okej.
Potrzebuję leczenia.
Wow, dobra. Naramienniki jakieś fajne tu widzę. Dobra, już podnoszę życie, żebyś też dostał.
Znów w pełni sił.
Już idę do ciebie. One jakąś osłonę mają.
No, to niektóre mają.
Skubane. Dobra. Dobra, o, skrzyneczka jest, widzę. Branżolety dostaliśmy. Weźmy sobie tą szczęścia, kapliczkę. Zwłoki. Tu są zwłoki, tam dalej zwłoki. I nic. Nic w tych zwłokach. Nic w tych zwłokach. Dobra, kurwa, to są tylko zwłoki. Dobra, napierdzielamy tam z powrotem, Grzesiu. Co ty z tarczą chodzisz?
<laughs> No, dużo do inteligencji mam.
Żeby mieć...
I tak sobie na razie ją trzymam.
I do obrony będziesz miał więcej, nie?
No to też. Ale głównie właśnie ta.
O.
Mam plus 90 do inteligencji.
Dobra, chodź. Dobra, na kurwę mi tu wszystkich, chuj. Wow, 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 uwaga.
Ojojoj.
No.
Tracę siły.
Wow. Amulet. Levelek masz, nie?
Tak jest, 30.
Dobra, to jest... Wow.
Wracam do pełni sił. Wciąż czekam.
Oj, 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 dobrze mnie odrzucił nawet.
Cholera, no.
Co jest?
Ja, bo tam gdzieś kliknę.
Oj, oj, oj.
Zamiast miksturę to...
Tracę siły.
Dobra.
Kurwa, ale ich tu jest, ja pierdolę.
Potrzebuję więcej czasu. Muszę się uleczyć.
Kurwa, nie zdążyłem. Trzeba będzie się udać zaraz do miasta, Grzesiu, wiesz? Mam być z tobą szczery. Bo tak robić nie będziemy. Ja pierdzielę te kurde.
No.
Co jest? Zginąłeś?
Potrzebuję pomocy.
Ja zaraz też.
No, bo to jakiś kurde. Zaklęcia puszczają się przeciwnicy.
Zaraz znowu zginę, jasny chuj. Czekaj, bo się zacząłem skrzeszać. Ja muszę uciekać niestety. Dobra, to mam potkę.
Wracam do pełni siły.
Już idę do ciebie. Dobra, te strzały puszczam. Dobra, lecimy tego gościa. No, ale było. Pięknie rozwalony. Dobra, zobaczmy, co dostałem. O kurde.
No, jakaś się udało.
Ale fajny medalion mam. Dobra, ten jest kiepski. Mam lepsze naramienniki. To sobie wezmę.
O, jest broń, dobra.
Co?
Fajną broń dostałem.
Tak? Dobra, i chodź do miasta na chwilę.
No, wreszcie coś.
Trzeba się naprawić i... Kurde, posprzedawać trochę towaru. Ja się idę naprawić u kowala. Nie wiem, czemu mam kowala, a się nie naprawiam u niego. Dobra, to sobie posprzedajemy.
Nie, nie zrobię tego.
Dobra, to można wszystko posprzedawać. Chcesz tarczę plus 111 do witalności? 280.
Nie.
Nie chcesz, tak?
Nie, nie.
Dobra. No ten schemat, jak to się używa? Nauczyłem kowala schematu. Ha. O. Dobra. Podnosić wszystko. Jeszcze miksturki kupić. Lecimy tam dalej, nie? To się posprzedaję. Dobra. Wracamy, Grzesiu, chodź. Lecimy nakurwiać ich wszystkich.
Dobra. Jedziemy dalej.
Tak jest. Dobra, chodźmy. Dobra, a, tu jest tego. Ślepy zaułek. Dobra, chodźmy tutaj. O, pierścień znowu wyleciał i rozkazy Magdy, posłuchajmy.
Pojawił się nowy element w układance. Dziewczyna o imieniu Lea. Szpiedzy donoszą mi, że to dziecko Adri, ukrywającej się na pustyniach Kaldeum. Bezzwłocznie zanieście te wieści panu.
Dobra, posłuchajmy dziennik Leoryka.
W posiadłości, którą zwiemy domem, zapanowała chorobliwa apatia. Młodemu Albrechtowi nowe miejsce przypadło chyba do gustu. Nie da się go powstrzymać! Żaden śmiertelnik nie zdołałby z taką łatwością wyrżnąć naszych braci!
Lecimy z nimi.
No, jest Magda.
Zamknij się i zdychaj.
Zajmijcie go, jak długo się da. Ja przygotuję pułapkę.
Jaka rzeź.
Utoniesz w swojej krwi, mag.
O, dostałem kaptur. Nierudy, <laughs> haha.
O, coś nowego.
O, ale kurde, dokoksowany. Nierudy kaptur. Oh yeah.
Zrobili nam straszne rzeczy.
Spokojnie. Zostało ci już niewiele czasu. Nie było tu jeszcze jednego więźnia? Człowieka w łachmanach.
Tak, człowiek o złotych oczach. Widziałem, jak Magda zabiera go do starej komnaty tortur Leoryka. Jest pod nami.
Zabiję ją. Przysięgam.
Dobra, chodźmy w takim bądź razie. Tu mieliśmy zobacz teleport. No teraz kurde fajne przedmioty dostajemy, to się będzie jeszcze lepiej grało.
Tak, już. Teraz już mi się coraz częściej będą jakieś takie ciekawe.
No. Dobra, chodźmy. Chodźmy dalej. No, nawet tego. Trzeba ubić szybko. Słuchajmy nowej wiedzy.
Widziałem dzisiaj, jak kultyści przeprowadzali dziwny rytuał. Jeden z nich stał nieruchomo, podczas gdy inni wbijali mu w kręgosłup długie kolce. Nie umarł od tego. Podejrzewam, że został opętany, choć nie znam się na tak straszliwej magii.
No, to by było na tyle z nimi. <laughs>
<laughs>
Cztero nie pogadają. Dobra, miksturka wpadła. Idę tam na środek. I nie ma ich wszystkich. Jeszcze tą umiejętność. Zajebiste obrażenia dostawałem, jak robię te spadające strzały.
Chodź, tu są, tu są, tu są, tu są. O, jakiś fajny ten nożyk? Nie. O. Kurwa, wyszedł. Tarczę jakąś mam. O, to nie, i tak cię do witalności cię nie interesuje tarcza, nie?
Nie, no, inteligencja idzie.
Idziesz na powera.
Tak jest.
Bardziej. Siemanko. To są cieniaski. Gdzie idziemy tu na dół, czy gdzie?
O, zobaczymy.
O kurwa. Pięknie. Kurwa, ich tu jest. No i zaraz level wpadnie. O, zaczną wchodzić. Kurwa, zdążył. Rozpieprzaj tamtych, bo się przemieniają. Ich zawsze ci co tak stukają laskami, trzeba ich zapierdalać od razu, bo oni tu kurde zawsze się przemieniają, kurwa.
Jestem coraz lepszy.
Dobrze, ale level jest. <coughs> Przepraszam. O, są.
Idę.
Tam. A, rany. Kurwa.
Nie jestem jeszcze gotowy.
O, to jest jakiś dojebany gościu, kurwa.
Tracę siłę.
Ło! Zginąłem. Uważaj, bo on robi jakiś taki wir, gdzie kurde naprawdę jest masakra. O, widzisz?
Mhm. Ojej.
Ło, dobra, to od tego uciekam.
Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję leczenia.
Dobra, cisnę go. Ajajaj.
Dobra, zaraz padnie.
Aj!
Padnie, śmierdziel, padnij! Dobrze.
Wracam do pełni sił.
Wskrzeszam cię.
<laughs>
Oh yeah, siemaneczku.
Zmartwychwstałem.
Z martwych wstałem. Ja biorę na razie tego. O, tu jest jakaś ta księga. Dziennik Leoryka, posłuchajmy sobie.
Jestem przekonany, że jakaś złowroga istota próbuje przejąć kontrolę nad moimi myślami. Głosy każą mi robić straszne rzeczy. Czasem nie panuję nad własnym ciałem. Jestem pewien, że Lazarus o tym wie. W takich chwilach dziwnie na mnie patrzy.
Gdzie jesteś?
Ja już idę, sprawdzałem umiejętności.
Dobrze, dobrze, sprawdzaj, kontroluj. Dobra, chodźmy na ten poziom drugi.
Zobacz to teraz.
Uuu, nice!
Który już tam?
Chodź, tu jest ich trochę.
Szkoda, że tak krótko są.
Oni też napierdalają, czy nie?
No właśnie nie wiem jeszcze, zaraz ich przywołam.
To czekaj, to czekaj, będą przeciwnicy. O, dalej.
Wciąż czekam.
O, też napierdzielają, ty.
Też dawałem, no.
Ale sieczka fajna. Tam coś jest. Gdzie idziemy, tam w dół, czy tam do, tam, tam? Tam w dół, czy tam, tam?
Tutaj, proszę. Tam, tam, tu.
Tam, tam, tu. Kurwa. Gincie, belzebuby jedne. Pyp. Lecimy. Ale sieka, ja pierdolę. <laughs> To mi się zawsze w Diablo podobało. Była taka sieka, nie? I właśnie dlatego samemu jak grasz, tak jest tutaj przerypane. Chodź tam na dół, co tam jest na dole? Bo nie wiem, czy tam, co tam jest na dole. Może będzie coś wartego uwagi. Zawsze jak tak mówię, to nie jest, więc... Kieszki! Dobra. O, potworek przyszedł.
Tutaj. Co dostałem? Słabe. Dobra, chodź tu do góry. Chodź, magu z tarczą.
<laughs> Idę. Ciekawe połączenie.
Chodź, chodź. Co?
Mówię, ciekawe połączenie. Ma tarczy?
Ojoj. O, swój kumpli żeś przy tego. Co się będziemy jebać z nimi? Dawaj. Jeżeli nas jadą.
Zranili mnie.
Ło. Kurwa, pizgają, tym podskakuje. Nie mogę umiejętności użyć, ja pierdolę. Jak mnie takie coś wkurwia. Dobra, tych dojedziemy. Co to jest? O! Mamy tam gdzieś na dół, nie?
Tak.
A nie tu?
Ale nie wiem, czy czasami nie można tam po tych schodach zejść, wiesz?
A czekaj, no chodź, zacznę, co tu jest przynajmniej.
Zobaczymy.
Dzień dobry. Kurde, to co z tego ognia wychodzą są dowalone tej po 20 tysięcy. Żydka. Szybki gameplay, idziemy od checkpointu do checkpointu, kurwa.
Chyba tak. O!
Cyk. Gacko. To są jeszcze ziomeczki jakieś. Super. Dobra, to musimy zejść chyba, tak? Czy nie? Tam musimy wejść. A chodź sobie tu tego, chodź sobie jeszcze tu zejdziemy.
O, jest.
Tu coś jest. O kurwa, patrz to. To będzie sieczka jakaś.
Widzieli to?
Oj, to będzie śmiesznie.
Mówisz?
O. Ale go wpierdoliło. Patrz, co tu się dzieje. Ale jak tu wylazło. Widzisz? Mówiłem, że coś się będzie działo. Dobra, idziemy do góry. Punkt kontrolny. Dobra, wiesz co, chodź tu może zakończymy odcinek, tych sobie jeszcze rozwalimy. Myślę, że powinno być git. Przy punkcie kontrolnym, co?
Dobra.
Dobra. Jeśli wam się podobało, to oczywiście łapkujcie w górę, piszcie komentarze. No i widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko wszystkim.
Na razie.